Dzień dobry. W ogóle wiesz, co ostatnio widziałam? Pokażę ci. Patrz na nią.
Ej, dobra, to jest dobra.
No dobra, jeszcze pójdę do toalety.
A, no dobra.
Jezu, Janek, chodź do tego, jest więcej spłono dymu.
Co tam się dzieje? Dobra, Wychodzimy!
Dobra, wychodzimy!
Zobaczmy tylko numer alarmowy.
No, idź. Halo?
Dzień dobry, Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer 55, w czym mogę pomóc?
No, ktoś jest u nas w szkole w łazience, nie wiemy w ogóle, co zrobić.
Dobrze, rozumiem, gdzie jesteście?
No, w szkole podstawowej numer 5 w Malborku, ulica Wybickiego 32.
Czy jest w pobliżu opiekun lub osoba dorosła?
Nie wiem, chyba nie ma.
Dobrze, wysyłam zespół ratownictwa medycznego, straż pożarną oraz policję. Znajdźcie osobę dorosłą, nie rozłączać.
Dobra, Janek, biegnij.
Pamiętajcie, że
Jeśli stoicie w obliczu zagrożenia,
Nie wahajcie się. Dzwońcie na numer alarmowy.
Liczy się każda sekunda.
Może to komuś uratować życie. Powiem wam,
112 znam!